No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie?
A nie wiem, śmieją się ze mnie, mówią, że nie umiem grać w jakąkolwiek grę. FIFA, World of Tanks, Uncharted, no nic kompletnie.
Dlaczego chcesz teraz się poddać tylko dlatego, że raz czy drugi ci nie wyszło? To nie jest żaden powód.
Ale to nie jest raz czy drugi, tylko tak jest od początku. Od zawsze tak, a nie inaczej to wygląda.
Musisz iść i walczyć.
Jak mam iść, jak gdzie się nie obrócę, tam kosa w plecy. Nikt we mnie nie wierzy, nikt we mnie nie wierzy, że umiem w cokolwiek grać.
Osiągniesz cel. Prędzej czy później go osiągniesz, ale musisz iść do przodu, przejść, walczyć o swoje. Nieważne, że wszystko dookoła jest przeciwko tobie. Najważniejsze jest to, że masz tutaj wolę zwycięstwa.
Czy ja mam wolę zwycięstwa?
Każdy może osiągnąć cel, nieważne czy taki, czy taki, ale trzeba iść i walczyć.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że jednak umiem w coś grać?
To teraz masz 3 sekundy, żeby się otrząsnąć, powiedzieć sobie dobra, basta, pięścią w stół, idę do przodu i osiągam swój cel.
Dobra, basta, idę do przodu i osiągam swój cel.
Pozdro.
Siemanko, z tej strony n3jxiom, witam się z wami serdecznie, moi drodzy, w kolejnym materiale na moim kanale. Z każdym dniem utwierdzam się w przekonaniu, że wy chyba mnie naprawdę nie lubicie. Po ostatniej kompilacji moich twarzy, gdy piłem sok z cytryny, wy, z tego co widziałem w komentarzach, chcecie więcej. Więcej tych skurczybyków, tych tutaj. No to dobra, jak chcecie więcej, to będzie więcej. Ale dzisiaj zagramy sobie w coś innego. Znaczy, poniekąd jest to też gra od Wargaming, ale tutaj nie strzela się czołgami, tylko strzela się statkami. Mianowicie mówię o World of Warships. A jako iż będziemy się poruszać pięknymi fregatami, niszczycielami, pancernikami i statkami, czas zmienić to wdzianko. Ha, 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 kamraci! Jeszcze sobie cię, no, ach, cich, założę sobie swój piracki kapelusz i <laughs> można walczyć. Na targu rybnym dostałem mapę od starego, pradawnego polskiego pirata. Jego imię to mrożące krew w żyłach Witold Biały Kał. I dzisiaj będziemy podążać za śladami Witolda. Ale Witold powiedział, że mamy uważać na niebezpieczeństwa. Niebezpieczeństwa w postaci tych skurczybyków. Ła, kwaśne, tfu. Materiał, który właśnie oglądacie, powstał oczywiście przy współpracy z serwisem Wargaming.net. Oczywiście, jeżeli również chcecie zagrać, w opisie znajdziecie link do rejestracji, a korzystając z kodu, który się wam wyświetla w tym momencie na ekranie, zgarniacie dodatkowe bonusy, rubiny, Dolary i złoto. <laughs> No i poza tym 7 dni premium, dodatkowy slot w hangarze i darmowy statek Diana. To teraz już bez zbędnego przedłużania rozpocznijmy sobie granie i moi drodzy, jak widzicie, mam sobie tutaj taki oto stateczek. Jest to pancernik poziomu drugiego. Znowu sobie stwierdziłem, że wejdę na tier drugi. Na te wyższe nie ma sensu, bo po prostu zginę wtedy i padnę chwila, moment, a tu po prostu nie będzie zabawy. Jest tutaj, jak widzicie, w prawym górnym rogu Mikasa 2, japoński okręt. Zagrałem nim póki co jeden meczyk, no i powiem wam szczerze, że nie grało mi się aż tak tragicznie. Póki co udało mi się stoczyć tylko i wyłącznie jedną bitwę, więc jak widzicie jestem świeżakiem, jeżeli chodzi o World of Warships, ale udało mi się tam zniszczyć 4 okręty, no i nie padłem. Niestety moja drużyna nie podołała, przez to ponieśliśmy porażkę, ale mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku będzie inaczej. Okej, jesteśmy już w trakcie bitwy, 14 sekund do rozpoczęcia i moi drodzy, szybkie wyjaśnienie. W momencie, gdy padnę, nie piję soku z cytryny, a muszę zjeść połówkę cytryny, po prostu będę ją obierał jak jabłko i muszę zjeść cytrynkę. Będzie apetycznie, będzie pysznie. Ogółem gra jest dużo bardziej... Możemy sobie już ruszyć i ogółem gra jest dużo bardziej statyczna, przynajmniej takie mam wrażenie. No przede wszystkim pływamy sobie statkami, one nie są aż takie dynamiczne jak czołgi. Znaczy, no na takiej perspektywie widać, że one się poruszają szybko, no ale z dystansu, no to widzicie, z jaką prędkością się tutaj poruszamy. No aktualnie mam tutaj prędkość na fulla, nie 3/4, ani nic z tych rzeczy. No i tak, chyba będziemy sobie ruszać, ustawimy sobie autopilota na punkt A, wydaje mi się, że jego przejąć to będzie naprawdę spoko opcja. Tutaj przeciwnicy ruszą z pewnością na C, B jest takie neutralne, o które się będą wszyscy bić, więc mam nadzieję, że uda się nam zgarnąć te A w miarę szybko. Okej, dobra, rzućmy sobie jeszcze jakąś komendę, która nas zmotywuje i będzie fantastycznie. Lecimy z tematem. Tak szczerze wam powiem, że od czasu jak wtedy nagrałem tamte wideo z World of Tanks, praktycznie codziennie grałem sobie przynajmniej jeden meczyk w tą gierkę. No i naprawdę powiem wam szczerze, że było to naprawdę kozackie, mega przyjemne. No i póki co po tym jednym spotkaniu w World of Warships mam naprawdę bardzo, bardzo podobne wrażenia. Okej, mamy tam wykrytego już pierwszego, a nawet dwóch, ale są zdecydowanie za daleko. Tutaj jak widzicie, działa mi się... Muszą celować. Te dwa znaczniki, które tutaj macie widoczne, to są działa przednie i działa tylne, które celują, które się po prostu przestawiają. Też w lewym dolnym rogu na minimapce macie też fajnie ustawione. W momencie, gdy się oba te znaczniki załadują, oba te dwa znaczniki dział się zmieniają na zielone, czyli są gotowe oczywiście do strzału, do tego najbardziej efektownego strzału, bo można owszem też oddać strzał, gdzie tylko i wyłącznie jedno działo jest to wycelowane, no ale jest to zdecydowanie mniej efektowne. A teraz sobie przymierzmy tam, tam jakaś mgła zarzuciła. Tutaj widzę, no tak jak mówiłem wcześniej, sporo się tutaj rzuciło właśnie z tego punktu B. Okej, z tego co widzę tutaj przejęli właśnie pierwszy punkt, punkt A. Bardzo dobrze, cieszy mnie to niezmiernie.
A my powoli się kierujemy tutaj. I tutaj będzie się działo. Tutaj mamy 8 km do tego statku. To są bodajże niszczyciele. I tak samo ten tutaj. Nie wiem, czy do tego nie spróbujemy sobie oddać strzału. Tak jest, poleciał, poleciał i czy będzie trafienie? Wydaje mi się, że powinno tutaj siąść. Aj! O mały włos, naprawdę mało brakowało. Tu już raczej jest wynik tej bitwy ustawiony. Wszyscy zostali tutaj... No zaszliśmy ich przy tym punkcie A, bez wątpienia. No popatrzcie, zostało im tylko 3 statki, u nas jeszcze żaden nie padł i wszyscy są tutaj w tym miejscu, a popatrzcie na mapę, wszyscy się teraz w tym momencie tutaj kierują. W tym momencie możemy sobie spróbować zniszczyć tego oddany strzał i okej. Wygraliśmy to. Dosyć dziwna była ta bitwa. Ja ze swoją prędkością swojego niszczyciela średnio miałem w niej jakikolwiek udział. Więc najzwyczajniej w świecie gramy sobie następną. Dobra, okej, wcześniej miałem pancernika, to niech teraz będą niszczyciele i zobaczmy. Znowu mamy tutaj niszczyciela z Japonii, a może spróbujemy sobie uderzyć teraz w jakąś inną nację. A no dobra, niech będzie i Ameryka. O, jak to kompletnie inaczej wygląda. Masakra. Zupełnie inaczej wyglądają te statki. Tutaj mamy jeszcze jakiś radziecki, on do mnie akurat nie przemawia. Mamy też oczywiście niszczyciela trzeciej Rzeszy. No i powiem wam szczerze, że chyba najciekawiej wygląda ten właśnie, o którym wcześniej wspominałem, z Japonii. I właśnie chyba go sobie wezmę. Okej, na szybkości zmodyfikowałem mu uzbrojenie i możemy lecieć. A i oczywiście do wszystkich osób, które grają tak sobie na poważnie w World of Tanks, nie traktujcie mojego materiału śmiertelnie poważnie. Nie, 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 ja się przede wszystkim bawię tutaj, bo domyślam się, że moje zdolności nie są jakoś imponujące. Okej, teraz ten mój stateczek to jest zdecydowanie szybszy. Jaki kurde on zwrotny jest, dużo bardziej niż ten wcześniejszy, to był taki czołg normalnie. A tutaj mamy z tego co widzę 3 działa, tak jest, nie, nawet więcej, kurczę. Ale kozacko, 5, tak? Z czego to jest dopiero pierwszy typ, drugi typ jest tutaj oznaczony. No powiem szczerze, wygląda to naprawdę, naprawdę dobrze. Okej, dobra, wlatujemy sobie tutaj strefę B. I z tego co widzę, z tamtego rejonu już nam ostrzeliwują. Która to jest burta? Czy to jest bakburta? Szczerze powiedziawszy nie wiem. Ja sobie zwolnię trochę prędkość. Wydaje mi się, że tutaj 1/4 będzie odpowiednia. Spróbujemy sobie przejąć tę strefę, bo tutaj póki co to nikogo nie widzę. A ewidentnie nas ostrzeliwują z tamtego rejonu. O, kogoś wykryto, tak jest. Tam mamy pierwszy statek, tylko że on też będzie zbyt szybki, tak mi się wydaje. Poszły strzały. Ajajajajajaj, muszę się przerzucić, tutaj się inaczej zupełnie strzela. A jak on dużo szybciej kompletnie strzela, nie? Teraz poleciały następne pociski. Znowu! Tak jest, są trafienia.
Mamy po raz kolejny trafienia. Okej, i teraz mi nagle zniknęły. Zniknął mi cel, o co tu chodzi? No mniejsza z tym. Ważne, że obrywa. Tutaj jeszcze do nas strzela następny kilometr od nas. Trzeba go też poczęstować. Dawać, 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 wypuścimy sobie. A łap sobie tutaj, tak jest. Poszły strzały. Dobra, mamy trafienia. Liczne trafienia, ale jestem tutaj sam, ja zaraz padnę. Zaraz padnę jak nic, jeżeli mi nikt nie pomoże. Gasimy szybko, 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 szybko. Ja pierdzielę, padnę zaraz jak nic. A mnie zostawili tutaj. Tego tylko nie mogę sobie tego odpuścić. Ten musi paść. Ten musi paść. No dawaj, jeszcze, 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 jeszcze. Wiem, że jesteś w stanie to zrobić, proszę cię. No, jemu tak mało już zostało tego HP, błagam. Jeszcze. Tak jest! Mamy pierwszy zniszczony, o to chodzi. Mamy zniszczenia. Tylko problem jest taki, że... O ja pierdzielę, co tu się wyprawia? Ale teraz wpadłem w... O kurde, w co ja się wpakowałem? Nawet nie wiem, o co tu chodzi. Ale wiem, że mamy pierwsze zniszczenie. Nie, dwa zniszczenia, ja zniszczyłem dwa statki? Nawet nie zauważyłem, przepraszam najmocniej. Ej, bardzo dobrze, to załatwiłem dwa statki, tylko mniej dobrze, że padłem. A to oznacza jedno. Cytrynkę. Dobra, wróciłem elegancko, jak widzicie tutaj obrałem cytrynkę jak jabłuszko. I nie wierzę, że robię to, co robię, ale robię. Smacznego. Wasze zdrowie.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
O, cholera jasna. Popłakałem się. O, jeszcze tu do oczu wpakowałem.
Uh-oh, retard alert! Retard alert, class!
Brrr. Matko boska. Na początku myślę sobie jem, zacząłem to gryźć, patrzę, w sumie nie ma aż takiej tragedii, nie? Nie czuję tego smaku. No. A Jezu, dalej go czuję, ale po chwili poczułem, masakra. Tak jest, dosłownie sekundy nas od tego dzieliły i stało się kolejna bitwa wygrana. No powiem tak, w końcu mi się udało coś zniszczyć, ale niekoniecznie poszło to po mojej myśli. No bo nie do końca tego przemyślałem. Ten wcześniejszy, którym grałem, pancernik, on naprawdę był pancerny. On miał ponad dwa razy więcej HP, że tak to określę, niż mój obecny. No i się podziało. Moi drodzy, wiem, w ostatniej bitwie dzisiaj rzucę się jak Filip z Konopi po prostu z motyką na słońce, ale weźmiemy sobie jedyny polski statek tutaj. Jak widzicie, jest to niszczyciel, także mamy tutaj klasę, którą graliśmy przed chwilą. Jest to błyskawica, tylko problem jest taki, że to jest tier 7 aż. I boję się, że tam naprawdę zostanę zniszczony na samym wstępie. Ale dobra, spróbujmy. Sztorm. I obawiam się, że sztorm to ja też tutaj przeżyję po starciu z innymi zawodnikami. Popatrzcie na to, mamy tier 5 i tier 7 to jest na dobrą sprawę tutaj najwyższy. Ale będzie się naprawdę działo. Boję się i ja chyba nie lecę sobie jakoś tak frontem. Wydaje mi się, że nie, że ja się podłączę tutaj za nimi. Polecę sobie tu. W ogóle jestem jakoś odrzucony od nich tak wszystkich. Masakra. Okej, oddaliśmy sobie strzały. Pytanie, czy będą celne? Tak jest! Fantastyczna seria poszła. Mamy 3 trafienia w cel, ale przeciwnik z tego co widzę też chce nam odpowiedzieć ogniem. Ajajajajaj, ale nas trafił. O, lo, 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 dosyć mocno. Trzeba sobie to szybko naprawić, bo coś tutaj, coś się popsuło. No to jest to chyba to, o czym mówię, że na tym tirze 7 to mnie zniszczą chwila, moment, niestety. Dobra, jeszcze raz przeładowanko. I zaraz sobie też oddamy strzały. Tak jest, poszło, są trafienia. On też obrywa i to grubo z obu stron. I teraz od nas oberwie jeszcze raz. Poszło! I są znowu trafienia, fantastycznie. Zatrzymamy się w miejscu i oddamy sobie następne strzały. Czy teraz go te wykończą? Pies poszło bardzo ładnie. Jeszcze jedne strzały, on lada moment padnie. W tym momencie nie my go wykończyliśmy, ale jest. Pierwszy pojedynek można uznać za wygrany. Tutaj z frontu nas atakują. Nie wiem, czy atak w tamtym kierunku będzie dobrym ruchem, ale no spróbujmy. Oddaliśmy strzały, tylko niestety z dwóch armat. On mnie wykrył, ale oberwał od nas również. Trzeba sobie chyba nawrócić, bo jesteśmy tutaj sami niestety. Minimapa i do tyłu, czym prędzej, czym prędzej tutaj, bo zaraz mnie tutaj zniszczą, bo leci centralnie na mnie frontalnym atakiem. Zaraz się do niego ładnie obrócimy, puścimy mu najpierw torpedki takie powitalne. Chociaż dobra, mamy naładowane już jedyneczki. To jedyneczkami go sobie zaatakujemy. Raz, dwa, trzy i poszło, bardzo ładnie. Bardzo dobry strzał. Jeszcze torpedy zostały wysłane. Ajajajajajajaj, dlaczego? Coś ty narobił. O matko boska, no to pozamiatane. Ja tutaj padam w chwila, moment. No dziękuję, dobranoc. Dziękuję, dobranoc. Oh. Okej. Okej. No cóż, ta bitwa zdecydowanie mi nie poszła. Znowu lecimy z tym koksem. I czeka na mnie taka piękna, soczysta, ociekająca tym pysznym sokiem z cytrynki. Się do mnie uśmiecha i mówi do mnie: Kornel, chodź tu, zjedz mnie, będzie fajnie, będzie pysznie. To kurczę, no jak tak się oferuje, no to co ja będę? Trzeba zjeść, nie?
O! O! A! Zjadłem. Co tu się stało? Ja pierdzielę. Ale jeżeli myśleliście, że to koniec, to nie. Jesteście w błędzie. Ja mam tutaj jeszcze jedną pyszną cytrynkę. I przede mną jeszcze jedna batalia. Tą oto batalię stoczymy sobie tym krążownikiem. Jak widzicie, mamy tutaj tier drugi. No i cóż, stwierdziłem, że skoro grałem już pancernikami, grałem już niszczycielem, no to czas zagrać również krążownikiem. Łocie panie, gramy na biegunie, no to dobra. Wchodzę w to, bitwa standardowa, cokolwiek to znaczy. A, to znowu ta, że zająć bazę. A, czyli to nie jest flaga, to jest po prostu przejęcie bazy. A, rozumiem, takie buty. Jakoś frontalnie, czy się odsuwacie na boczek? Dobra, to sobie też polecę w tym kierunku w takim razie. No i dobra, i spróbuję się posłuchać tutaj moich kumpli. O, patrzcie jak idealnie, mamy cały tier drugi na tier drugi, także fantastycznie. Będzie można się trochę pobawić. Problem polega na tym, że mam tutaj tylko i wyłącznie działa, dwa działa, ej, ale kurczę, jakie one mają fajny czas przeładowywania. I ogółem ich jest całkiem sporo. No dobra, zobaczymy, jak się będzie grało krążownikiem. W ogóle kurde blaszka, jaki tutaj jest szczegółowy ten model, to ja normalnie podziwiam. A tam już mamy pierwszych gagatków, do których byśmy mogli ewentualnie sobie spróbować strzelić. Chociaż nie, ten to jest w ogóle poza moim zasięgiem. I chyba tak jak reszta. Dobra, spróbujemy sobie jakoś tutaj zajść ich od tylca. A co? A co? Będziemy ich od tyłu. O proszę, tutaj mamy jeszcze kumpla, do którego sobie z przyjemnością postrzelam. Czy to w niego trafi? Tak jest! Bezpośrednie, piękne trafienie. Jeszcze raz to poprawimy. Czy to teraz siądzie? Po raz kolejny siadło bardzo ładnie. Trochę mu tam odjęło bez wątpienia. Wróg rozpoczął przejmowanie naszej bazy. Ulala, to my się musimy też wziąć do roboty. Z tym tutaj się możemy trochę pobawić. Gdzie jesteś? Tutaj jesteś. Czy ja cię sięgnę tutaj? Chyba cię nie sięgnę, co? Nie, nie, nie. Wszystko leci mi tutaj prosto w kamulce. A tutaj jest jeszcze przed nami jeden. W niego też możemy sobie A nie, ten już zlikwidowany. Dobra, elegancko. Dlaczego ja mam tak zawsze, że do tego, do którego się zabiorę, żeby strzelać, to on już jest niszczony. Dobra. My się spróbujemy obrócić. I zaraz sobie zniszczymy tego... A nie, ten, do którego strzelaliśmy, też padł. No dobra, no nic to. W takim razie, moi drodzy, zobaczmy sobie na minimapkę. Gdzie tu jest największa jatka? Największa jatka jest tutaj. Tylko że dlaczego autopilot... A nie, dobra, bo wcześniej autopilota ustawiłem, a ten dzban zaczął mi jechać centralnie na górę. Teraz zobaczymy, czy ja go sięgnę. Czy ja go chytnę? Aj, było blisko, jeszcze raz poprawiamy to. Tutaj widzę, że ktoś go próbuje ściągnąć. Jeszcze raz, dwa pociski, następny pocisk. Czy to w końcu kogoś cokolwiek w niego trafi? On się cały czas trzyma, skubaniec.
Poszły następne pociski, las, dwa, trzy. Zniszczony, tak jest. Tutaj mamy teraz nieco frontalny atak. Następnego ściągniemy, szybkie przeładowanko. I poszły następne pociski, bezpośrednie trafienie. Jesteśmy tutaj samotni, więc trzeba to wykorzystać. Jeszcze raz, łupnięcie, kolejne. I przeładowujemy sobie na te cięższe pociski. Po raz kolejny trzeba sobie go poczęstować ołowiem. Tak jest, poszło, bardzo ładne bezpośrednie trafienie. Super. Powoli się tutaj z nim wyniszczamy, ale to my jesteśmy w zdecydowanie lepszej tutaj sytuacji. Z tego co widzę. Raz jeszcze. Kolejny strzał. Super. To będzie nasz. On jest nasz, moi drodzy, i on już wie o tym, że on jest nasz. My się tutaj będziemy w razie czego naprawiać. Następne lecą bezpośrednio. No on już tutaj nie ma złudzeń po prostu, że jest jakikolwiek dla niego ratunek. Tak więc trzeba to sobie wykorzystać. Poszły następne trafienia, następne pociski lecą po prostu w niego. I on wie, że tutaj nie ma już co zrobić, po prostu. Poszły następne i to jest trafienie, moi drodzy. Mamy zniszczony krążownik. W takim razie przeatakujmy sobie teraz tamten. Następny przyjaciel, poszły znowu. Uj, tylko tutaj, tylko i wyłącznie. Ale ten jeden trafił go, skubaniec. Dobra, jeszcze raz. Jesteśmy też w lepszej pozycji, mamy zdecydowanie więcej HP. Tak więc, o, zatrzymał się, jeszcze lepiej, jeszcze lepiej, fantastycznie, frontalnie, tak jest. Centralnie, naprzód, łapaj to. Łapaj to, będzie drugi kill, musi być drugi kill. O to chodzi, jeszcze raz, jeszcze raz. I czy ty będziesz nasz? Tak jest, moi drodzy, mamy drugiego killa, fantastycznie się nam układa ten drugi mecz. I znowu, od frontu poszło i czy to będzie już jego koniec? Tak jest, to jest koniec, moi drodzy, i ostatnią bitwę dzisiaj wygrywamy, także nie będę jadł tej ostatniej cytrynki. No ten mecz ostatni ułożył się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Multum trafień w cele, dwa zniszczenia, no bardzo, bardzo dobrze. No i patrzcie, paradoksalnie nie wygląda to aż tak tragicznie. Stoczyliśmy 7 bitew, 86%. No i patrzcie, moi drodzy, paradoksalnie nie wygląda to aż tak źle. Stoczyliśmy 7 bitew, 86 zwycięstw, mamy zniszczonych okrętów 8, działami głównej artylerii 4, uzbrojeniem dodatkowym 3, torpedami 1. No fantastycznie to wygląda. Moi drodzy, jeżeli podobał się wam ten odcinek, koniecznie was zachęcam do zostawienia łapki w górę. No jeżeli też chcecie zagrać w World of Warships, to koniecznie zajrzyjcie do opisu, tam macie link oczywiście, z którego możecie skorzystać, a także korzystając z kodu promocyjnego I Love Warships macie dodatkowe promocje, 500 golda, 7 dni premium, dodatkowy hangar, dodatkowy slot w hangarze i oczywiście statek Diana. Moi drodzy, to by było na tyle. Pirat n3jxiom się z wami żegna. Na razie i pa pa!